Zadanie ósme. Z matury mamy rozwiązać równanie w zbiorze liczb rzeczywistych i przy rozwiązywaniu równań musimy najpierw zadbać o wyznaczenie dziedziny, czyli mianownik nie może być równy zero. Co oznacza, jak rozpiszemy ze wzoru skróconego mnożenia, że x minus pięć razy x plus pięć też nie może być róż-, też musi być różne od zera. Czyli x minus pięć nie równa się zero i x plus pięć nie równa się zero. Co oznacza, że x nie może być równy pięć i x nie może być równy minus pięć, czyli dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych bez minus piątki oraz piątki. I teraz, jak już mamy wyznaczoną dziedzinę, możemy rozwiązać nasze równanie. Czyli x kwadrat minus trzy x razy x kwadrat plus jeden musi być równe zero. Co oznacza, że pierwszy nawias jest równy zero lub drugi nawias jest równy zero. Korzystamy z własności, że iloczyn dwóch liczb wynosi zero, wtedy i tylko wtedy, gdy jedna z nich wynosi zero. Pierwsze równanie mamy, że x zabieramy przed nawias i mamy x minus trzy równa się zero. Natomiast w drugim równaniu mamy, że x kwadrat równa się minus jeden. To drugie równanie jest sprzeczne, bo lewa strona jest nieujemna, czyli dodatnia lub równa zero, a prawa jest ujemna. I teraz tutaj znowu korzystamy z własności, że iloczyn dwóch liczb wynosi zero, czyli x równa się zero lub x minus trzy równa się zero, co oznacza, że to pierwsze równanie ma dwa rozwiązania, a co za tym idzie, całe równanie ma dwa rozwiązania. X równe zero i x równe trzy i to jest odpowiedź do naszego zadania przy tej dziedzinie, bo każda z tych liczb należy do dziedziny. Czyli jak spojrzymy sobie na odpowiedzi, to mamy, że równanie ma dwa rozwiązania, odpowiedź B.